Czasem najcichsi ludzie skrywają najgłośniejsze tajemnice, a Michał Nowakowski miał się wkrótce dowiedzieć, dlaczego nigdy nie należy oceniać książki po okładce. Joanna Kowalewska pchnęła ciężkie szklane drzwi Akademii Sztuk Walki Mistrza Kamila, a jej znoszone trampki zaskrzypiały na wypolerowanej podłodze. Znajomy zapach potu i determinacji wypełnił jej nozdrza, gdy rozglądała się po sali treningowej w poszukiwaniu swojej szesnastoletniej córki, Zofii. „Mama przyszła!” zawołała Zofia, machając z drugiego końca niebieskich mat, gdzie ćwiczyła formy z trójką innych nastolatków. Joanna uśmiechnęła się, zakładając za ucho pasmo siwiejących włosów. W wieku trzydziestu ośmiu lat zaakceptowała swój prosty wygląd. Bez makijażu, w za dużej szarej koszulce i wygodnych dresach. Życie nauczyło ją, że to, co najważniejsze, nie jest widoczne na zewnątrz. „Nie spiesz się, kochanie”, odpowiedziała, siadając na ławce w strefie dla widzów. Wyciągnęła telefon, zamierzając nadrobić zaległe e-maile, podczas gdy Zofia kończyła zajęcia. Z sali dobiegały ostre komendy, gdy Michał Nowakowski, główny instruktor, prowadził zaawansowaną grupę przez ćwiczenia. Jego czarny pas lśnił na tle nieskazitelnie białego munduru, a głos niósł autorytet kogoś, kto nigdy nie został wyzwany. „Wyższe kopnięcia, Jankowski! Twoja babcia zrobiłaby to lepiej!” warknął na spoconego nastolatka. Kilku uczniów zachichotało nerwowo, ich szacunek mieszał się ze strachem. Joanna obserwowała w milczeniu, zwracając uwagę na technikę Michała. Czyste ruchy, przyzwoita forma, ale coś w jego postawie ją irytowało. Widziała już takich jak on, wystarczająco zdolnych, by być groźnymi, wystarczająco aroganckich, by być głupimi. Sensei Michał jest naprawdę surowy, szepnęła jedna mama do drugiej obok. Ale osiąga wyniki. Mój syn zdobył brązowy pas szybciej niż gdziekolwiek indziej. Z pewnością potrafi przyciągnąć uwagę, odpowiedziała druga, zerkając nerwowo na Michała, który poprawiał innego ucznia z niepotrzebną siłą. Dwadzieścia minut później Zofia podbiegła, z twarzą zarumienioną od wysiłku. Gotowa, mamo? Muszę tylko złapać butelkę z wodą. Oczywiście, kochanie. Jak było na treningu? Dobrze. Sensei Michał pokazał nam nowe kombinacje. Mówi, że mogę zdawać na zielony pas w przyszłym miesiącu. Serce Joanny wypełniło się dumą. Zofia przed rozpoczęciem sztuk walki zmagała się z pewnością siebie, a widok córki rosnącej w siłę, zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie, sprawiał, że każda miesięczna opłata była tego warta. Gdy zbierały rzeczy Zofii, donośny głos Michała przeciął rozmowy. Dobra, wszyscy, zanim się ukłonimy, kto chce zobaczyć coś zabawnego? Sala zamilkła, wszystkie oczy zwróciły się na instruktora.
Joanna poczuła nieprzyjemny ucisk w żołądku. Wzrok Michała przesunął się po pomieszczeniu, po czym zatrzymał się na niej. Powolny, drapieżny uśmiech rozlał się po jego twarzy. Wiecie co? Chyba potrzebujemy pokazu, dlaczego zwykli ludzie nie powinni zadzierać z wyszkolonymi wojownikami. Kilku uczniów wymieniło zaniepokojone spojrzenia. To nie było częścią ich zwykłej rutyny. Mamo, chodźmy już, szepnęła Zofia, ciągnąc Joannę za rękaw. Ale Michał nie skończył. Przeszedł przez maty z przesadną pewnością siebie. Jego kroki odbijały się echem w nagle napiętej atmosferze. Inni rodzice poruszyli się niespokojnie, niepewni, czy to część zaplanowanej lekcji, czy coś zupełnie innego. Joanna wstała powoli, jej matczyne instynkty były w stanie najwyższej gotowości. Cokolwiek Michał planował, czuła, że nie skończy się to dobrze dla kogoś. Michał zatrzymał się tuż przed Joanną. Jego sześciostopowa sylwetka górowała nad jej skromnym wzrostem sto sześćdziesiąt pięć centymetrów. Cała sala zamarła w niepokojącej ciszy. Nawet nastolatki, które chwilę wcześniej się śmiały, teraz obserwowały w milczeniu. Proszę pani, powiedział Michał głośno, upewniając się, że wszyscy słyszą. Nie miałem przyjemności. Jest pani mamą Zofii, prawda? Zgadza się, odpowiedziała Joanna równo. Jej głos był spokojny mimo napięcia w powietrzu. Uśmiech Michała poszerzył się, ale nie było w nim ciepła. Skoro już pani tu jest i obserwuje nasze treningi, zastanawiałem się, czy kiedykolwiek była pani ciekawa sztuk walki? Joanna poczuła, jak ręka Zofii wślizguje się w jej dłoń, wilgotna od nerwowego potu. Nie szczególnie, odpowiedziała szczerze. Och, no proszę, ciągnął Michał. Jego ton stał się bardziej teatralny, gdy grał dla publiczności. Założę się, że oglądała pani filmy akcji, myśląc, ja też bym tak mogła, no prawda? Większość ludzi tak robi. Kilka nerwowych chichotów rozeszło się po sali. Joanna zauważyła, że niektórzy rodzice odwracają wzrok, wyraźnie zażenowani kierunkiem, w jakim zmierzała sytuacja. Właściwie to nie, powiedziała Joanna, zachowując spokój. Chyba powinniśmy już iść. Zofia ma zadanie domowe. Ale Michał nie zamierzał kończyć swojego przedstawienia. Zrobił krok bliżej, jego głos ściszył się na tyle, by wydawać się swobodnym, ale wciąż docierał do każdego kąta sali. Wie pani co? Mam pomysł. Co powiesz na mały przyjacielski pokaz? Nic poważnego, tylko szybka walka, by pokazać wszystkim różnicę między prawdziwym treningiem a pobożnymi życzeniami. Krew odpłynęła z twarzy Zofii. Sensei Michale, moja mama nie... W porządku, kochanie, przerwała cicho Joanna, choć jej szczęka zacisnęła się niemal niezauważalnie. Michał klasnął w dłonie, ostry dźwięk sprawił, że kilka osób podskoczyło. Świetnie, nie martw się pani Kowalewska, prawda? Będę delikatny. Nie chciałbym skrzywdzić kogoś, kto nigdy nie zadał porządnego ciosu.
Kondescendencja w jego głosie była oczywista. Joanna widziała, jak niektórzy uczniowie wiercą się niespokojnie, niektórzy wstydzili się za zachowanie instruktora, inni byli podekscytowani perspektywą rozrywki. To naprawdę nie jest konieczne, powiedziała Joanna, jej głos wciąż był spokojny. O, ale jest, nalegał Michał, rozkładając ręce szeroko. Widzicie, zbyt wielu ludzi myśli, że są twardzi przez to, co widzą w telewizji. Ważne jest, by zrozumieli rzeczywistość prawdziwego treningu walki w porównaniu do fitnessu mam z przedmieścia. Obelga zawisła w powietrzu jak dym. Joanna poczuła, jak coś zmienia się w jej piersi. Niedokładnie złość, ale znajome zimno, którego nie doświadczyła od lat. Poza tym, ciągnął Michał, wyraźnie bawiąc się dobrze. Co najgorszego może się stać? Kilka łagodnych ruchów, może jedno czy dwa obalenia. Traktuj to jako darmową lekcję pokory. W sali reakcje były mieszane. Niektórzy uczniowie wyglądali na zażenowanych zachowaniem instruktora, inni byli pochłonięci dramatem. Rodzice wydawali się rozdarci między interwencją a trzymaniem się z boku. Joanna spojrzała na Zofię, której oczy były pełne zmartwienia i zażenowania. Potem spojrzała na Michała, którego zarozumły wyraz twarzy sugerował, że już smakuje nieuchronne zwycięstwo. Jeden warunek, powiedziała cicho Joanna. Michał uniósł brew. O, a jaki? Kiedy to się skończy, przeprosisz swoich uczniów za to przedstawienie. Śmiech Michała odbił się echem po dojo, ostry i drwiący. Przeprosić? Pani będzie przepraszać podłogę, gdy na nią upadnie. Kilku uczniów skrzywiło się na okrucieństwo instruktora, ale wyraz twarzy Joanny pozostał niezmieniony. Skinęła tylko głową i zaczęła zdejmować kurtkę, odsłaniając szczupłe, dobrze zdefiniowane ramiona, które mówiły o latach zdyscyplinowanego treningu. Mamo, szepnęła Zofia z przejęciem, nie musisz tego robić. Joanna delikatnie ścisnęła dłoń córki. Czasem, kochanie, trzeba przypomnieć tyranom, że siła przybiera różne formy. Gdy Joanna szła na środek maty, jej chód nagle się zmienił. Niezdarny krok zmęczonej mamy z przedmieścia zniknął, zastąpiony płynnymi, wyważonymi krokami kogoś, kto rozumiał walkę na intymnym poziomie. Michał, zajęty poprawianiem pasa i grą dla publiczności, całkowicie przeoczył tę zmianę. Dobra ludzie, zbierzcie się, zróbmy to edukacyjnie. Czego Michał nie wiedział, czego nikt w tej sali nie wiedział, to, że Joanna Kowalewska kiedyś była Joanną Chen, trzykrotną mistrzynią świata w mieszanych sztukach walki. Przez sześć lat dominowała w zawodach w różnych kategoriach wagowych, zyskując przydomek Cicha Burza za swój spokojny sposób bycia i niszczycielską technikę. Odeszła nagle w wieku dwudziestu pięciu lat, nie z powodu kontuzji czy porażki, ale tragedii. Jej młodszy brat, również zawodnik, zginął w wypadku samochodowym, spiesząc na jeden z jej meczów. Poczucie winy było przytłaczające. Gdyby nie walczyła, nie byłoby go tamtej nocy na drodze.
Joanna porzuciła wszystko – tytuły, kontrakty, życie, które zbudowała. Zmieniła nazwisko na panieńskie matki, przeprowadziła się na drugi koniec kraju i przysięgła nigdy więcej nie walczyć. Przez trzynaście lat dotrzymywała tej obietnicy, kierując energię na wychowanie Zofii i budowanie spokojnego życia jako grafik. Ale teraz, patrząc na zarozumłą twarz Michała, który tłumaczył swoim uczniom, jak prawdziwi wojownicy radzą sobie z amatorami, Joanna poczuła, jak dawny ogień się tli. Nie dla chwały czy rywalizacji, ale dla czegoś ważniejszego. Szacunku. Gotowa, pani Kowalewska? Zawołał Michał, lekko podskakując na palcach w tym, co pewnie uważał za onieśmielający pokaz. Joanna ustawiła się na środku maty, jej oddech stał się głębszy i bardziej kontrolowany. Wokół tłum cichł, wyczuwając coś, czego nie potrafili nazwać. Pamiętajcie, ogłosił Michał do publiczności, to dlatego trenujemy na poważnie. Nie można udawać doświadczenia. Ironia jego słów nie umknęła Joannie. Stawała naprzeciw mistrzów olimpijskich, profesjonalnych zawodników i artystów walki, którzy poświęcili całe życie na doskonalenie się. Michał przy całej swojej arogancji miał się zaraz dowiedzieć, jak wygląda prawdziwe doświadczenie. Jakieś ostatnie słowa przed rozpoczęciem? Zapytał Michał. Jego ton ociekał fałszywą uprzejmością. Joanna spojrzała mu prosto w oczy po raz pierwszy od początku tej sytuacji. To, co Michał tam zobaczył, sprawiło, że cofnął się o krok. Nie strach ani niepewność, ale zimne, wyrachowane spojrzenie drapieżnika, który udawał ofiarę. Tak, powiedziała cicho Joanna. Jej głos niósł się wyraźnie przez ciche dojo. Warto pamiętać, że najsilniejsi ludzie to często ci, którzy wybierają, by nie pokazywać swojej siły. Pewność siebie Michała zadrgała, ale jego duma nie pozwoliła mu się wycofać. No dobrze, powiedział, otrząsając się z chwilowej niepewności. Skończmy z tym. Zaczął się rozciągać ostentacyjnie, wykonując wysokie kopnięcia i skomplikowane rutyny rozgrzewkowe, wyraźnie zaprojektowane, by onieśmielić. Uczniowie obserwowali z mieszanką ekscytacji i niepokoju, podczas gdy rodzice wyglądali na coraz bardziej zażenowanych całą sytuacją. Joanna tymczasem stała idealnie nieruchomo na środku maty. Jej oddech stał się głęboki i rytmiczny, a ci nieliczni, którzy wiedzieli, na co patrzeć, mogli zauważyć subtelną zmianę w jej postawie. Lekkie obniżenie środka ciężkości, sposób, w jaki ciężar rozkładał się równo na obie stopy. Mamo, proszę, szepnęła Zofia z boku. Nie musisz nic udowadniać.
Joanna odwróciła się do córki z łagodnym uśmiechem. Czasem, kochanie, nie chodzi o udowadnianie czegokolwiek. Chodzi o nauczanie. Michał zakończył rozgrzewkę z rozmachem, rzucając serię ciosów w powietrze, które świszczały w ciszy. Mam nadzieję, że odmówiłaś swoje modlitwy, pani Kowalewska. To może trochę zaboleć. Wokół kilku rodziców wymieniło zmartwione spojrzenia. To poszło daleko poza zwykły pokaz. Zachowanie Michała stawało się naprawdę niepokojące. Czy powinniśmy to przerwać? Szepnął jeden ojciec do drugiego. Jak? To instruktor. Poza tym ona się zgodziła. Joanna słyszała szepty, ale nie zwracała na nie uwagi. Zamiast tego zamknęła oczy na chwilę, pozwalając pamięci mięśniowej powrócić. Jej ciało pamiętało wszystko. Niezliczone godziny treningu, precyzyjne wyczucie czasu kontrataków, czucie energii przeciwnika i sposób jej przekierowania. Gdy otworzyła oczy, coś fundamentalnego się zmieniło. Zmęczona mama z przedmieścia zniknęła, zastąpiona kimś, kto poruszał się z drapieżną gracją. Michał zauważył transformację i zmarszczył brwi. Ukrywałaś coś przed nami, co? Brałaś kilka lekcji samoobrony w Domu Kultury? Coś w tym rodzaju, odpowiedziała cicho Joanna. Cóż, nieważne. Trochę weekendowego treningu ci tu nie pomoże. Michał zaczął krążyć wokół niej powoli, wciąż grając dla publiczności. Widzicie, dzieci, to się dzieje, gdy ludzie przeceniają swoje możliwości. Prawdziwa walka to nie film. Joanna pozostała nieruchoma w centrum, obracając tylko głowę, by śledzić jego ruchy. Dla niewprawnego oka wyglądała na bierną, niemal bezbronną. Ale dla tych, którzy rozumieli walkę, jej bezruch był niepokojący, jak naciągnięta sprężyna, czekająca na odpowiedni moment. Sztuki walki, ciągnął Michał wykładając, wymagają lat, by rozwinąć prawdziwe umiejętności. Nie można obejrzeć kilku filmików i myśleć, że jest się gotowym na prawdziwą walkę. Masz absolutną rację, zgodziła się Joanna. Jej głos niósł dziwną nutę, która sprawiła, że kilka osób spojrzało na nią uważniej. Michał przerwał krążenie, wyraźnie zaskoczony jej zgodą. Dokładnie, więc może powinniśmy to odwołać, zanim... Nie, przerwała łagodnie Joanna. Chciałeś uczyć o prawdziwych sztukach walki. Nauczmy. Pewność w jej głosie wywołała falę niepokoju w sali. Nawet Michał wyczuł, że coś się zmieniło, choć jego duma nie pozwoliła mu się wycofać. Dobrze, powiedział, przyjmując pozycję, którą pewnie uważał za groźną. Ale nie mów, że cię nie ostrzegałem. Michał ruszył do przodu z podręcznikowym prawym prostym, takim atakiem, który pewnie skutecznie używał przeciwko wielu początkującym. Był szybki, technicznie poprawny, z całym ciężarem jego sporej sylwetki za nim. Nawet nie zbliżył się do celu. Joanna poruszyła się jak woda opływająca kamień. Zeszła z linii w idealnym momencie, jej ciało przechyliło się tylko tyle, by cios Michała przeciął pustą przestrzeń, gdzie sekundę wcześniej była jej głowa.
Ruch był tak subtelny, tak oszczędny, że niektórzy obserwatorzy nie byli pewni, czy w ogóle się poruszyła. Michał zachwiał się lekko, jego pęd poniósł go obok zamierzonego celu. Jego oczy rozszerzyły się w zdumieniu. Ten cios powinien był trafić. Używał go skutecznie setki razy wcześniej. Szczęśliwy unik, mruknął, resetując pozycję. Nie zdarzy się dwa razy. Joanna nic nie powiedziała, po prostu wróciła do centralnej pozycji i czekała. Tym razem Michał spróbował kombinacji. Jab, prosty, hak. Każdy cios był technicznie biegły, rzucony z pewnością siebie kogoś, kto nigdy nie został poważnie wyzwany. Każdy cios trafiał w pustkę. Joanna poruszała się jak dym, jej głowa unikała ciosów o milimetry, ciało kołysało się poza zasięgiem z oszczędnością ruchu, która była niemal hipnotyzująca. Nigdy nie wyglądała na spieszącą się, nigdy nie traciła równowagi. To było, jakby widziała każdy atak sekundy przed tym, zanim sam Michał wiedział, co zamierza rzucić. W sali atmosfera zmieniła się dramatycznie. Podekscytowane rozmowy ucichły, zastąpione elektrycznym napięciem, które sprawiało, że wszyscy wstrzymali oddech. Nawet najmłodsi uczniowie wyczuwali, że są świadkami czegoś niezwykłego. Pewność siebie Michała zaczęła pękać. Pot perlił się na jego czole, gdy zdał sobie sprawę, że żaden z jego ataków nawet nie był blisko trafienia. Stań i walcz! Warknął, rzucając się w bardziej agresywną serię ciosów. Joanna kontynuowała swój eteryczny taniec, unikając każdej techniki z minimalnym wysiłkiem. Ale teraz działo się coś jeszcze. Z każdym unikiem zbliżała się, subtelnie zmniejszając dystans, podczas gdy Michał wyczerpywał się, rzucając coraz bardziej desperackie ataki. Co ona robi? Szepnął jeden z nastoletnich uczniów. Męczy go, zauważył inny, bardziej wnikliwie. Michał rzucił dziki zamach, wkładając w niego całą swoją siłę. Joanna gładko przeszła pod nim i po raz pierwszy go dotknęła. Tylko lekkie klepnięcie w odsłonięte żebra, gdy obrócił się obok niej. Dotyk był tak delikatny, że nie mógłby zranić dziecka, ale wysłał wyraźny komunikat. Mogłam cię tu zranić, ale wybrałam, by tego nie robić. Michał odwrócił się, jego twarz zarumieniona od wysiłku i rosnącej paniki. W co ty grasz? Walcz. Walczę, powiedziała cicho Joanna. Tylko wybieram jak. Głębia jej stwierdzenia zawisła w powietrzu. Nie uciekała ani nie kuliła się. Demonstrowała poziom kontroli, którego nikt z nich wcześniej nie widział. Michał z oddechem przychodzącym w poszarpanych sapnięciach podjął ostatnią desperacką próbę. Obniżył się i ruszył do obalenia, używając swojego zapaśniczego doświadczenia, by spróbować sprowadzić walkę na ziemię, gdzie jego przewaga rozmiaru mogłaby mieć znaczenie. To był dokładnie zły ruch przeciwko dokładnie złej osobie. Gdy Michał rzucił się do obalenia, Joanna zrobiła coś, co przeczyło wszystkiemu, co obserwujący tłum myślał, że rozumie o fizyce i walce.
Nie próbowała się cofnąć ani bronić przed obaleniem. Zamiast tego zrobiła krok do przodu. Jej ruch był tak nieoczekiwany, tak idealnie wyczuty w czasie, że pęd Michała działał przeciwko niemu. Ręce Joanny znalazły tył jego głowy i ramiona i używając techniki, która wyglądała niemal łagodnie, poprowadziła jego energię w dół i do przodu, jednocześnie odchodząc na bok. Michał runął twarzą na matę z donośnym łupnięciem, które odbiło się echem po cichym dojo. Sala wybuchła westchnieniami i zszokowanymi szeptami. Michał leżał przez chwilę, oszołomiony nie tylko uderzeniem, ale absolutną niemożliwością tego, co się stało. To on był agresorem. To on miał cały pęd, a jakoś skończył jedząc matę, podczas gdy jego przeciwniczka stała spokojnie nad nim, nawet nie oddychając ciężko. Jak? Wydusił Michał, podnosząc się na łokcie, patrząc na Joannę z mieszanką zdumienia i rodzącego się szacunku. Jak to zrobiłaś? Joanna wyciągnęła rękę, by pomóc mu wstać. Trzynaście lat praktyki, zanim w ogóle postawiłam stopę w tym dojo. Michał zignorował wyciągniętą rękę i podniósł się sam. Jego twarz płonęła z zażenowania i zranionej dumy. Wokół uczniowie patrzyli szeroko otwartymi oczami, widząc swojego pozornie niezwyciężonego instruktora zredukowanego do zdezorientowanego, upokorzonego człowieka. To niemożliwe, mruknął Michał. Jesteś tylko, tylko mamą, zwykłą osobą. Nie, powiedziała Joanna łagodnie, ale stanowczo. Jestem osobą, która wybrała odejście od walki, by skupić się na tym, co naprawdę ważne, wychowaniu mojej córki. Ale to nie znaczy, że zapomniałam wszystkiego, czego się nauczyłam. Prawda uderzyła w salę jak fala. To nie była jakaś szczęściara amatorka, która zaliczyła kilka dobrych ruchów. To była ktoś, kto działał na zupełnie innym poziomie. Ktoś, kto powstrzymywał się tak bardzo, że cała konfrontacja była mniej walką, a bardziej lekcją. Zofia podeszła, jej oczy błyszczały od łez dumy i ulgi. Mama była Joanną Chen, ogłosiła oszołomionej sali. Trzykrotną mistrzynią świata. Odeszła, gdy byłam mała. Cisza, która nastała, była ogłuszająca. Kilku starszych uczniów wyciągnęło telefony, wyraźnie wyszukując nazwisko. Ich twarze przeszły od sceptycyzmu do podziwu, gdy znajdowali filmy i artykuły o legendarnej karierze Joanny. Twarz Michała przeszła przez szereg emocji. Szok, zażenowanie i w końcu coś, co mogło być początkiem mądrości. Spojrzał na swoich uczniów, potem na Joannę. Jestem ci winien przeprosiny, powiedział cicho.
I im też. Wskazał na swoich uczniów. To nie było nauczanie, to było znęcanie się. Joanna skinęła głową. Najsilniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest przyznać się do błędu. Twoi uczniowie będą cię za to bardziej szanować, nie mniej. Michał wyprostował ramiona i odwrócił się do klasy. Wszyscy, dzisiaj popełniłem poważny błąd. Pozwoliłem, by moje ego podejmowało decyzje, które powinien podejmować mój rozum. Pani Kowalewska pokazała mi, jak wyglądają prawdziwe sztuki walki. Nie techniki, ale mądrość, by wiedzieć, kiedy i jak ich użyć. Co sądzicie o niesamowitym objawieniu Joanny? Czasem najpotężniejsi ludzie to ci, którzy wybierają, by nie pokazywać swojej siły, dopóki nie jest to absolutnie konieczne. Czy kiedykolwiek błędnie oceniliście kogoś na podstawie wyglądu? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Chciałbym usłyszeć wasze historie o momentach, gdy ktoś was zaskoczył. Zasubskrybujcie, by odkrywać więcej inspirujących opowieści takich jak ta. Powiedzcie, skąd oglądacie? Te historie przypominają nam, że każdy ma swoją opowieść i nigdy nie wiesz, jaką niezwykłą podróż ktoś przeszedł. Włączcie powiadomienia, by nie przegapić naszych najnowszych materiałów.